Takie będą Rzeczpospolite, jakie ich młodzieży chowanie, a więc taka będzie Polska w przyszłości, jaką ją sami stworzymy i jaką Polskę zbudujemy wspólnie z następnymi pokoleniami. Te spotkania są dla mnie bardzo ważne, bo bardzo bym chciał, żeby ta Polska w przyszłości, kiedy być może ja już będę na emeryturze, była w rękach osób otwartych, mądrych, świadomych, odpornych na manipulacje, której tak, tak wiele w dzisiejszym, w szczególności internecie, który promuje postawy skrajne, radykalne, nacjonalistyczne, rasistowskie. Takiej Polski bym nie chciał. Chciałbym Polski o fantastycznym powietrzu, Polski bogatej, dobrej dla swoich, dla swoich mieszkańców. Bardzo bym chciał, żebyśmy sami dla siebie byli, byli dobrzy. Wydaje mi się, że ta dzisiejsza grupa, którą mieliśmy dzisiaj okazję poznać, jak i te wszystkie, które, z którymi spotkałem się dotychczas, bardzo podobnie myśli i bardzo podobnie widzi przyszłość Polski. To jest optymistyczne.